Jest nam niezmiernie miło, że Związek Pracodawców EKO PAK został zaproszony do Rady Programowej oraz do grona panelistów Kongresu E S G Polska Moc Biznesu. To dla nas ogromne wyróżnienie. Związek Pracodawców EKO PAK zrzesza firmy wprowadzające na rynek produkty w opakowaniach oraz producentów opakowań. Misją naszej organizacji i firm zrzeszonych w związku jest stworzenie w Polsce efektywnego systemu zbiórki i zagospodarowania odpadów opakowaniowych, który będzie funkcjonował na bazie dobrze zaprojektowanego mechanizmu rozszerzonej odpowiedzialności producenta. Rozwiązanie to powinno być zbudowane w oparciu o najlepsze doświadczenia innych, dobrze funkcjonujących systemów w Europie, by mógł służyć swoim najważniejszym celom, czyli ochronie środowiska naturalnego i klimatu oraz by pobudzał rynek do poszukiwania i wdrażania innowacji służących dynamicznemu rozwojowi branży recyklingowej. Podczas kongresu chcielibyśmy zapoznać Państwa z naszą propozycją systemowych rozwiązań w tym zakresie oraz z działaniami, które już dziś realizujemy, by zawracać surowce wtórne do gospodarki i budować gospodarkę o obiegu zamkniętym w Polsce. Ochrona klimatu i środowiska to praca zespołowa, dlatego gorąco zachęcamy do włączenia się do tej inicjatywy, jaką jest Kongres E S G Polska Moc Biznesu. Razem nie tylko stworzymy platformę wymiany doświadczeń, ale też wypracujemy kierunki synergii prowadzonych działań. Kongres E S G Polska Moc Biznesu odbędzie się w dniach trzeciego do piątego listopada, a nas będą mogli Państwo spotkać ostatniego dnia kongresu. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia.